No i w końcu na Palion Style mamy nowe artykuły szkolne. Cały box, plecak nowy, który świeci w ciemności, piórnik, który świeci w ciemności, worek, który świeci w ciemności, śniadaniówka, portfel Paliona, długopis wielokolorowy, długopis wymazowany razem z lolem oraz ołówki i wiele nowych zeszytów, teczka, naklejki, moi drodzy, mnóstwo artykułów szkolnych. Zapraszam serdecznie, zobaczcie sobie, jak to pięknie wygląda. Już możecie to zamawiać. Ale moi drodzy, ten odcinek polega na tym, że muszę zdobyć wszystkie nowe, najrzadsze brainroty. Co prawda jesteśmy na fejkowym stile brainrot, moi drodzy, ale w jednym odcinku nigdy w życiu nie dałbym rady wszystkich zebrać, a teraz postanawiam sobie, że chciałbym zebrać wszystkie, tyle ile się da. Zobaczymy, ile uda mi się zebrać przez cały odcinek, bo jest ich mnóstwo. Jest jakaś łopata, jest jakiś ten smok, widzowie. O, właśnie ten smok. E, tu jest Leon. Leon, co ty tu robisz?
Elo, zobacz na moje brainroty.
Jakie ty masz?
Za bilion.
Za jeden bilion?
Palion, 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 palion. Dawaj, dawaj, dawaj.
Co? Gdzie ty jesteś?
Tu, tu, tu.
Łopata tu jest, łopata idzie.
Patrz, ale patrz, co ja kradnę.
Gdzie ty?
Za czterdzieści milionów.
No chyba se żarty robisz.
Ja mu ukra-, ja mu kradnę brainroty co chwilę.
Jakie ty masz brainroty? Dobra, czekaj, bo ja muszę cię dogonić. Dobra, zaczynam grać w takim razie. Eee, gdzie są jakieś tanie? A ja mam jeden milion na start. No to widzowie, to na sto procent uda mi się pozbierać jakieś fajne brainrociki. Eee, o, ten jest... dziewięćset ten zarabia. <gasps> Za jeden milion, idealnie! Candy, widzowie, patrzcie. Dobra, uda, mam nadzieję, że na tym fejkowym serwerze, moi drodzy, brainrotów uda mi się zebrać najrzadsze brainroty. No nie powinno to być chyba trudne. Przynajmniej mam taką wielką nadzieję. Dobra, robi mi już. A ty jak tam?
No, ja chciałem właśnie zrobić rebirfa, dlatego musisz mi powiedzieć, czy chcesz ode mnie brainrota, czy nie.
A rebirfy trzeba robić. Rebirfy trzeba robić. Za dwa biliony ktoś bierze.
Ej, kupuję za dziesięć bilionów!
Co? Ty już masz takie?
No, e...
Dobra, no ja, ja poluję tylko na te najlepsze, ale czy, czy robisz te rebirfy? Ja bym sobie może dał razy dwa pieniążki, moi drodzy, bo to... Stuwa? Chyba nie. Czekaj, gdzie jest sklep? Niemożliwe. sto robuxów. No dobra, kupmy to, widzę, bo to nam się bardzo przyda, żeby zdobyć wszystkie najrzadsze brainroty. Chcę je zobaczyć na własne oczy. Eee, na razie nie, na razie walczę. Mój cel... W sumie nie, w ogóle mi nie dawaj żadnych, szczerze. Jak, jak będzie już...
Ale to, to ten, to może zrobimy tak.
Jak będą problemy...
Ty weźmiesz, nie weźmiesz kasy z tego, a ja zrobię rebirfa i ci ukradnę.
Możesz tak zrobić.
No to daj, chodź.
A co, chcesz tak bardzo je?
No, no kurde, mam za dziesięć bilionów!
<laughs> To dawaj.
Zobacz, ile on daje! Tu, tego, tego, tego!
Dobra, to wezmę te, te, tego, jed, tego jednego tylko, nie? Starczy.
No tak, tak, starcie, starcie. Tylko żeby oni cię nie zabili, bo to kurde.
Juhu! Ale mam brainrota! No dobra, widzowie, kup.
Ale skacz, skacz, skacz!
Dobra, ale nie oszukujmy, nie oszukujmy.
Tak.
Oddaję go i nie zabieram w ogóle. Jak ile on zarabia? Dobra, no to nie patrzę.
Odrodzenie, dobra.
Ja zarobię, tu jest moje pięć milionów. Już sobie zabieraj. A ja, a czekaj, ustawię ci tak, żebyś mógł wchodzić. Ja mam cel odcinka, moi drodzy, ja muszę...
prawda, zdobyć wszystkie brainroty, jakie się da.
Ale widzisz, ja zacząłem równo z tobą i wygrałem.
Let's go. No, no, no tak, no tak, no.
Po prostu ja kradnę każdemu brainroty.
A jakie są nowe?
No nie, biją mnie!
Czekaj. No, już mam pięć milionów. O, ja, jakie są nowe w ogóle? Ja muszę sprawdzić w indeks, czekaj. Okej, jest ten smok. Kurde, dużo jest tych nowych, bardzo dużo. Po prostu musimy polować na... Ej, ktoś mi kradnie!
Nie, ja jakby mi go ukradł, to chyba bym cię, wiesz co.
<laughs> Się muszę zamknąć, no. Dobra, już, nie, już nikt nie ukradnie, już nikt nie ukradnie. Czy ja kupiłem ten w sklepie razy dwa? Czekajcie, widzowie, czy ja kupiłem razy dwa? Nie kupiłem tego? Kto mi kradnie? A ty! Bo tu ten lamus tutaj czeka prosto.
No ja chcę, ale nie da się, bo oni cały czas tu biją mnie.
Czekaj, czeka, czekaj, czekaj, ja tylko poluję na jakieś O P brainrociki.
Noż ja nie mogę! Nienawidzę! Nienawidzę! Widzowie, nie bądźcie takimi właśnie ludźmi.
Ej, jak on wszedł do środka? Co to było?
No bo oni, bo niektórzy mają tu jakieś moce i wchodzą cały czas do środka.
Co? Ej, Szpilobirego Rubiro jest nowy, ale go jeszcze nie mogę. Ten jest nowy, ten jest nowy w miarę, wezmę se go. No to już będzie taka pie pierwsza, pierwsza nowa oznaka. Ale potrzebujemy więcej. Ten jest nowy na pewno, widzowie, ten. Tylko on już jest troszkę starszy.
Uhuhuhu.
Ale najbardziej zależy mi na tym za sto bilionów, na tym smoku. To będzie taka walka.
Za ile?
Za sto bilionów, tylko jeszcze na razie tyle kasy nie mam.
Nie, Frigo Camelo i Orangutini Assassini.
Dobra, ja sobie go wezmę, żeby zarabiać. Ej! O, już myślałem, że ktoś mi go ukradnie.
Dobra, mam Frigo Camelo i Orangutini Assassini jeszcze potrzebuję.
Nara, nara, nara. Dobra, mamy już, widzowie, patrzcie, ile już zarobiliśmy. pięć sześć milionów. Niech sobie to powoli zarabia. Ej, jest Dragon ze sto bilionów!
Za ile?
Podtrzymuję go, będziemy kraść, będziemy kraść. <gasps> Za dwadzieścia milionów jest jeden brainrot, ale nie mam tyle kasy, nowy.
A to, ale gdzie idzie za sto bilionów? Ja mam sześćdziesiąt.
Obok twoje, obok twojej bazy jest. Ten jest nowy, ten jest nowy, nie mam tyle kasy. Jakie nowe same idą akurat, nie mam Tripitropa lawa.
Mogę go kupić, ale nie chcę.
Nie, nie, ja, ja muszę, ja muszę je sam ogarnąć, ja muszę je sam ogarnąć. Te wszystkie już były.
Mateo!
Tego nie było, co to? Jeszcze... Pierwszy raz go widzę.
A idzie tu Orangutini Assassini?
Patrzcie, widzowie, jaki nowy brainrot, widzowie. Ja zaraz będę sprzedawał, widzowie, te co nie są nowe, czyli na przykład ten kod, bo ten kod już był i to też, ta... To też, tylko na razie niech mi sobie zarabiają. I zaraz zobaczymy, no, to już było. To już było. No te wszystkie znam, a ta... Nie, to jest tanie, to już... <gasps> Tu jest, tung, tung, tego nie było. Nie stać mnie na nie, czekaj, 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 szybko, szybko, szybko. Będziemy stać, będziemy stać, nie stać mnie jeszcze. Mało stać mnie! Biegnij za nimi, to są nowe brainroty, biegnij!
Ale zamknij bazę, bo cię zaraz ok- okradają cię, okradają cię, ale idę ci pomóc.
Nie. Nie pozwolę na to.
Dobra, poszedł chyba.
Chyba, chyba, chyba nie. Nie, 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 nie kupi mi ich. Nie! Kupił mi je, co za lamus!
Ej, mam sto baniek, czekam na tego za sto.
Kupił mi, ale mi kupił ziomek, oszukał mnie. O, dobra, wiesz co, otwieram bazę. Dobra, wiecie co? Ja się, ja się nie, nie, ja nie mam żadnych... Mogę otworzyć? dwadzieścia dziewięć robuxów. Dobra, widzowie, to jest... To jest moment, że ja muszę...
Dawaj, ja ci pomogę, dawaj, dawaj, dawaj.
Kradnę. Uh. Uh.
A! Wygram odcinek!
U, uderzyłem go! Uderzyłem go!
Mam go!
Dawaj! Wziąłeś!
Mam go! Najważniejszy brainrot z odcinka, muszę go mieć!
Wziąłeś!
Ej, on zarabia, tak, on zarabia tak dużo, że to jest chore.
Ja, to, to jest ten za sto bilionów! No, ja wiem.
No to od razu, widzowie, sprzedajemy tego, bo ten nie jest nowy. Sprzedajemy od razu tego, bo ten nie jest nowy. I będę tylko teraz zbierał same nowe brainroty, których jeszcze nie było.
Ej, on stoi pod twoją bazą teraz.
No, bardzo mi przykro, bardzo mi przykro. Zaraz... Nie jest, e, dobra. E, który jest nowy? Ten... Co to? A tego już mam, tego już mam. On będzie mi stał pod bazą cały czas, nie? Cały czas pod bazą.
E, no.
Mam sto milionów. Ej, on tu przyszedł!
Ej, ile ty kasy zarabiasz?
Przyszedł. Ej, zabić złodzieja, zabić złodzieja! dziewięć robuxów, dziewięć robuxów, dobra. Walę go, walę go, walę go.
Nie, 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 ja go uderzę. Dobra, uderzyłem go.
Dobra, zabiłem go chyba.
Tak, zabiłeś, no.
Kurde, no ile mnie to będzie trzymać?
<laughs> Kup sobie nieotwieranie bazy.
Jać. Ukradł mnie, okradł mnie!
Ale co, zabrał ci?
Okradł mnie.
Ale jak?
No okradł mnie.
To.
<laughs> No mam sto bilionów. Ten, ten naprzeciwko.
Ale nie, ten naprzeciwko miał.
Gagatek.
Otwarte! Nie.
Ja to otworzę, ja to otworzę.
Ale jak on ci to niby zabrał?
No nie wiem, no ja nie mogłem się ruszyć w ogóle ani razu. Dobra, otwieram to, mam to gdzieś.
Ej, kradnie!
Co jest?
Jak oni kradną?
Weź go uderz, a ja ten, a ja będę kradł.
Ale jak oni kradną?
Uderz go, a ja będę kradł.
No nie, jestem zamrożony, jestem zamrożony.
Dobra. Kurde, no! No nie mogę, no patrz na to!
O, oj, umarłem, co jest? Ej, co to jest za dziwne?
Nie mogę go ukraść, nie mogę go ukraść.
Ja nie...
Nara, wypad, wypad!
Ja nie mogę nic zrobić!
Kurde, no nie mogę. Nie mogę go ukraść! Dobra.
Bo tutaj są takie O P rzeczy, że nie zdaję sprawy. Ej, dobra, w ogóle jeśli mowa o O P rzeczach, to idę to kupić.
Zamknął mnie, zamknął mnie, no zamknął! Dobra, od nowa! O, olać go, mam to gdzieś. Czemu jestem uwięziony? Jakim cudem? Czemu to jest u mnie typek? Dobra, zamykam tą bazę. Mega dziwne. Dobra, zbieramy teraz tylko, widzowie, te, które... Ten jest nowy. Tego nie było, tego kotka chyba. Eee, tutaj nie widzę żadnych nowych. O kurde, spadaj mi stąd, idź mi stąd. Ten jest nowy, pingwino nowy! I te są też nowe, Los Krokodyle. Nie, chociaż to nie są chyba nowe. Kurde, no patrz, już miałem tego najlepszego i mi wziął od razu. Dobra, no ten pod hotspot. No stary, on ma itemy, no ja nie mam re, re, tych. Gdzie ty jesteś?
No musimy robić, no to ja tutaj w bazie, musimy robić te y, rebirfy. Ja właśnie potrzebuję orangutini asasyni.
Nie, ten muszę mieć, to jest ten nowy.
Ej, ty masz orangutini?
Spaduwa! Musisz mi pomóc, bo nie dam rady sam w to grać.
Idę, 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 no ja ci pomogę. Dawaj.
Kurde, ile on razy to może używać?
Ale czego?
No kurde!
Za siedemset pięćdziesiąt wziął.
A, jestem zbugowany pod mapą.
Trzeba mu ukraść tego nowego, ale kurde, ej!
No nie wytrzyma. Dobra, widzowie, pewien myk mam. Zamykam bazę na stałe, to jest pierwsze primo. Czyli nikt już mi nie będzie mógł...
E, kup sobie odrodzenia.
Nikt nie będzie mógł mi już ukraść. A czemu nie jest, nie jest zamknięta?
Co?
Jest, jest zamknięta.
Wydałem robuxy, halo!
No ale jest zamknięta!
Ale na pięćdziesiąt sekund!
No, ale to pewnie zbugowane jest, co nie?
To jest wszystko pobugowane tutaj. Ja nie dam rady. O, jest nowy, dobra, tego nie było. Ten. Tego, tego nie widziałem. Dobra. Tego zabieram, a nie, bo to jest jakiś, jakiś tani.
Tutaj, tutaj! Musisz wziąć tego za siedemset pięćdziesiąt!
Orkale, orkala, dobra. Który?
Tutaj jest za siedemset pięćdziesiąt, go nie masz.
Patrz, co on mi robi, patrz, co on mi robi. Cały czas mnie bije, nie?
Ej, no, co za dureń.
Nie dam rady. Dobra. Zbieram pieniążki.
No nie da się nic zrobić, no!
Serio, cały czas to samo robi, nie? <gasps> To jest nowe, to jest nowe, to jest nowe!
sto bilionów idzie, sto bilionów idzie!
Muszę go myć. Nie! Moje! Moje, moje. Gdzie to idzie? Nie, wydałem sto bilionów! Nie, mam to gdzieś. Ej, zamkniętą bazę mam na stałe, czy nie? Czy to scam? Scam. Jest zamknięta, dobra, mam zamkniętą bazę na stałe. Teraz wystarczy ukraść.
Kradnij, kradnij, on jest uwięziony! Dawaj, dawaj, dawaj! Wziąłem go! Dawaj, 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 dawaj!
Kradnę, kradnę, kradnę. Bije mnie!
Kradnij, nie!
Nie! Ej, mam ją dalej.
Ale ktoś mnie zastopował.
Nie, nie mam dalej.
No ja nie mogę, no co za głupki.
Kurde. Nie da się, nie da się. On ma takie itemy. Poczekaj, poczekaj. Pod hotspot lawowy. Biorę go. Dobra. Nara, wypad. Dobra. Jest no, ja bar, nie wiem, to jest... Żeby zrobić całą bazę w nowych brainrotach, to jest jakieś nienormalne.
No trudne to jest, bo tutaj są tryhardy.
O, ten. Ten też jest nowy, ten też jest nowy. Dobra, mam jakieś nowe, mam jakieś nowe. Muszę posprzedawać te, które nie są nowe. No nie wiem, czy ten kot jest nowy, tak szczerze. To taki mały kotek.
Ty musisz ukraść tego najdroższego.
No to najdroższy bym musiał mieć, żeby odcinek był, był, był uczciwy.
No to musimy okraść go, on jest obok ciebie, go będzie najłatwiej. Moim zdaniem powinniśmy tam wchodzić.
Który to jest ten?
No.
Ale ten ziomek to... Wiesz co? Troluję go. E, więzienie, pato.
O!
Tylko który to jest?
Tak!
Jak on ma na jaki?
I otwórz ee, dwa tysiące dwanaście Martin.
Dobra.
Tak, tak, i, i wchodź.
Co?
Co?
No co się odwaliło?
Co?
No ja jestem zamknięty.
Nie.
Dlaczego ja jestem zamknięty?
Może ty siebie strollowałeś?
No chyba żarty. To ja stąd wyjdę kiedyś?
Eee, nie wiem.
No kurde! Jaka gra głupia, że się da siebie samego uwięzić!
<laughs> Sam siebie!
Jak można samego siebie uwięzić?
Tak! Bo jak klikasz troll, to tu masz kuje i ustalasz, jaki gracz!
Ja nie wierzę, a faktycznie.
Nie! A wiesz co, zrób? Spróbuj się zabić.
To jest on, to jest on, więzienie.
O, nie macie już, nie macie już. Tylko poczekaj.
Kupuję więzienie.
Ale poczekaj, poczekaj, bo nie ma odpalonej bazy.
Odpalę mu to, co mega długo trwa.
Za dwadzieścia sekund, za dwadzieścia sekund ma odpaloną bazę.
To mega długo trwa, to mega długo trwa. Dobra. Odpalam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Odpalam jego bazę, odpalam jego bazę. Dobra, dawaj, bij go, bij tego lamuska. Kradnę. Mam!
Idę. Uderzy mnie, no co za typ! Już miałem! Już miałem, no!
Ja ukradłem.
Ukradłeś, ale to nie jest nowy brainrot, no.
No nie, zablokował mnie!
O, zabrał mi, za...
Co za gość!
Zabrał mi tego, którego... Dobra, ja, ja, ja mam dwadzieścia bilionów, ja se poradzę. Ja potrzebuję nazbierać, ile tu jest kasy.
Ej, ale ja nie rozumiem tych ludzi.
Kurde, mega mało.
Czemu oni uderzają nas cały czas? Przecież to nawet nie im kradniemy.
Właśnie nie, tego nie, nie rozumiem, nie rozumiem właśnie tego. piętnaście minut, ten jest stary. Tipo awokado, ten jest stary, tani, ten stary... Co to było? <gasps> Nie, świat się zmienił.
Bo to, o, teraz jest fajnie, jasno.
Świat się zmienił. Jaśniutko, ale nie idą takie brainroty, jakie bym chciał. Nie wiem, czy pójdzie ten zastobaniek, tak szczerze. To będzie mega trudne teraz do zdobycia. No ten typ tak denerwuje.
Nie, no nie wytrzymam, no Boże! Nie wiem, nie wytrzymam!
Otwieram mu bazę, otwieram mu bazę.
Nienawidzę tych ludzi, nienawidzę tych ludzi, no.
Otwieram mu bazę. Pomocy, pomocy! Zabiję mnie. Zabiję mnie, no oczywiście, że tak, oczywiście! Ale mnie to zaczyna, widzowie, to jest, zaczyna się tilt, nie? To są nowe. To są nowe, to są nowe, nie było ich. Dwa biliony nowy! Mam! Za dwa biliony mam, jest!
No ale nie masz tego za dziesięć. Za sto znaczy.
Dobra. Los Crocodiles to są stare już. No nie mam, ale już przynajmniej co, coś jest, czekaj. Te tungtungi są nowe. Ja nie wiem, czy uważać tego hotspota za nowego.
Hotspot też jest nowy.
To jest nowy, myślisz?
Tak, to jest nowy.
No to szpile Golubiro.
<gasps> Orangutini! No nie, ale ktoś go kupi pewnie.
To jest słaby, ten jest słaby. No ja szukam jakichś nowych samych. Dobra, ziomek nie wie, że ja mam bazę na stałe zamkniętą. Dobra. O, ale mityczny ty. Ile <gasps> on zarabia? osiemdziesiąt koła.
Robię, robię rebirth.
Dobra, nie, te były, te były.
Zrobiłem rebirfa.
Ej, ten ziomek ma. Pa.
Dawaj, musimy ukraść.
Otwieram, otwieram, musisz mi pomóc.
Tylko czekaj, gdzie jesteś?
Naprzeciw, naprzeciwko mojej bazy.
Kurde, ale on jest mocny. Dawaj, ja ci pomogę jak coś.
Dobra. Nie, idzie do mnie. No nie wytrzymam, cały czas to samo robią, cały czas to samo. A my nie mamy, nie, nie mam itemów, ja nie mam itemów i to jest największy problem.
Tak, nie da się.
Nie jestem w stanie nic zrobić.
Możesz sobie... Możesz za siedemdziesiąt robuxów robi, rebirfa kupić.
Dobra, wezmę, kupię tego, bo... <gasps> Ten jest nowy chyba.
Hmm.
Ten też jest nowy.
LOL, jaki brainrot!
Ty, są same nowe, tego nie było.
A jakie, co ja teraz potrzebuję?
Czekaj.
Bombardiro i Guzini.
To, to sprzedam, bo tego już mam. Dobra, i sprzedaję tak, ten pięćset... Tego sprzedaję, bo ten kotek to nie wiem, czy to jest nowy w ogóle. Ale te, te wszystkie, cała reszta wydaje się w miarę nowa. No, mam pięćdziesiąt bilionów, ja nigdy nie zdobędę tego za sto baniek. To jest nie, to jest nie do... Ten ziomek jaki ma brainroty, co tu się tak glitchuje?
Stary na rogu, tam jeszcze nie byliśmy. Ten nie.
Nie. Pięć koła, pięć koła, szybko, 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 Bombardiro.
sto bilionów idzie, sto bilionów idzie!
Ile? Ale go będzie ciężko kupić.
Ten ziomek też ma dobre. Ja cię kręcę, jak zdobyć to najlepsze. Już jest tak blisko, już jest tak blisko.
No, tutaj szła Bombini Guzini.
To już jest tak blisko. O, tutaj są jakieś? Kurde, to jest sam syf. To już wszystko, to już wszystko było. To, to było... No tylko ten no smok jest najważniejszy. Cegłę mam? Mam cegłę?
E, cegły chyba nie masz.
A cegła jest ważna, bo to jest mega nowe, najnowszy. Nie, nie zarabia nic, co prawda, ale to jest odcinek, gdzie muszę mieć te nowe.
No musisz.
Więc cegła jest, to jest... No ta wieża Eiffla też chyba nie jest nowa.
Mm, nie no, mi się wydaje, że nowa.
Nowa? Dobra, sprzedałem ją.
Ej, masz Bombini Guzini?
To jest na sto procent nowe. Bombini Guzini... Nie, sprzedałem.
Jakie ty masz brainroty? Ej, a, aha, dobra, to już masz.
Czekaj. To jest...
A Zibra Zubrali?
Kurde, taki dużo zarabia, ty. Strasznie dużo zarabia. A, a ja mam też tripit, ale to jest zwykła. Kurde, on nic nie... Jaka prze... podwyżka! Dobra, tego sprzedajemy. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Już mam siedemdziesiąt bilionów.
Ej, musimy komuś ukraść brainroty.
No kurde, patrz, on ma już dwa! Go się nie da...
No, ale to jest ten ziomek, co, co nie da się go zabić, bo on ma to głupie, no.
Nie da... Nic, nic mu się nie da zrobić, nic.
Chyba że ja go strzelę disco bomu.
Jeden bilion idzie, pa! To jest nowy.
No, go nie masz, ale go nie kupisz raczej.
No nie wytrzymam, patrz! Patrz go, patrz go, znowu ten typ, patrz go! No nie wierzę, nie wytrzymam!
Ale go się nawet uderzyć nie da.
Nic mu się nie da zrobić właśnie, nic.
O Jezus, ale najgorsze jest to, że on...
To było...
No,
To już wszystko było, no wszystkie te brainroty były, nie? Ja mam nowe, no, ten Nuclear Dinosaur jest nowy, to jest nowe, Hotspot jest nowy, to jest nowe, cegła jest nowa. Orkaleo Orkala jest taka w miarę nowa. No brakuje mi tego smoka. Bez tego smoka nie kończymy filmu. I to!
no dobra.
Chicleretira! Idziemy do środka.
No ale to żeby smoka, to musimy komuś ukraść.
Wyszedł z gry! Nie wierzę w to, ja go potrzebowałem.
To co teraz?
Musimy czekać, no potem na, na rowerku, ten na rowerku potrzebuje. <gasps> Jest!
Patrz, patrz, patrz! Ale on ci go ukradnie!
Kurde, tyle musi, bij go, wszyscy. Nie, nie, wstawaj, wstawaj, wst... Nie ma opcji. No nie mogę, jest!
Jest, jest, jest! Dobrze!
Mamy go! Mamy go!
Ten głupek chciał ci ukraść.
Mamy go, dobra widzowie. Został tylko jeden.
Za sto baniek.
Został jeden najdroższy.
No i go miałeś.
Mam sto bilionów.
Musimy jakoś ukraść.
Mam sto bilionów. Ej, za dwieście pięćdziesiąt, a to jest stare, tego nie chcę, to jest stary brainrot, ten za dwieście pięćdziesiąt milionów.
I tak rzadszy chyba jest ten za siedemset pięćdziesiąt.
Tak, to na pewno. No, jeszcze lawowy, jeszcze lawowy do tego.
No. O kurde.
Jest nawet Tripitropa też jest, kurde, tego nie widzę, to pierwszy raz widzę. Napiszcie widzowie, czy ten jest nowy, ten, bo tego nie wiem. To Tung Tungi są na pewno nowe. Nuclear Dinosaur jest nowy, ma tak z dwa tygodnie. I ten pająk chyba też jest nowy. Okej, no został tylko ten jeden najgorszy. Udindin jest stary jak świat. No nie no, musimy jakoś mu wejść, ale się nie da.
Po prostu, po prostu się...
On cały czas bije.
No patrz, co za...
No i ja nie wiem, po co on to robi, jak ja stoję w miejscu.
To jest, to jest tak, to jest tak irytujące, że nie wiem, nie? Strasznie irytujące. Widzowie, no z... jesteśmy na fejkowym świecie admina. Ale, ale liczę, że uda mi się zebrać te najlepsze brainroty. No brakuje mi jeden tylko. Brakuje mi jeden, żeby zebrać full. I, i co? I będą same nowe brainroty. Dobra, próbujemy wejść tam. No kurde, no. Ich jest dwóch czy jeden?
Nie, ich jest jeden, ale oni mają takie skiny. Ej, patrz, kradnie mu!
Kradnę mu Dindina. Pa, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj!
Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy na ostro. Wjeżdżamy na ostro.
Ja też ukradnę tego za sto.
Tak, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj.
A ja muszę za sto.
No ale tu masz dwa, tu masz dwa!
Nie, jest jeden, jest jeden tylko.
Jak dwa? Zobacz!
Aha! No ja nie mogę.
No ja myślałem, że weźmiesz tego z brzegu, dlatego chciałem ci zos...
Dobra, ale tego też no i kij. I kij, nie zauważyłem go. Kurczaki, idziesz? Nie, nie.
No nie, no kurde, ale te, te skamieniałe, nie da się nic z tym zrobić.
Nie da się, nie da się. Dobra, zamykam go w klatkę, zamykam go w klatkę.
Nie...
Ostatni raz.
Ale, no dobra, to musisz go zamknąć.
Jak który to jest? To jest ten. Eee, więzienie.
Aj, wyszedł, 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 wyszedł. Nie, nie ma żadnych brainrotów.
Eee, czy on zrobił... <gasps> Nie.
Zrobił rebirfa dosłownie przed chwilą.
Co?
No.
Chyba se żarty ze mnie robi. Ale to dobrze, nie będzie kradł.
Serio.
Może jako jedyną sto bilionów. To jest genialne, poczekajmy na Brainota po prostu. A ktoś ma jeszcze go? <gasps> Ktoś kradnie!
Mm. Widzę.
Co jest? Kto go ma? Patrz, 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 patrz.
Co jest?
Nie, no zamknął mnie. Zamknął mnie. Muszę się odrodzić. Kurde, ma jedna, jedna osoba na serwerze ma go.
Musimy go ukraść.
Problem w tym, że on będzie miał tyle pieniędzy, że my sobie nie zdajemy sprawy, nie? I on nam wykupi nas. Wyszedł! Wyszedł z gry!
Nikt już tego nie ma.
Ej, to jest nowa! Espresso, to jest nowa!
Tak, nowa.
Jej nie było, jej nie było, okej. Czyli brakuje nam... Który jest najmniej... A, już nie mam miejsca. To który jest najmniej nowy? Nukle, orkale, orkala? Chyba tak, orkale, orkala usuwam. Dobra, usuwam orkale, orkala, orkala. No i kurde, walka teraz o tego jednego, nie? On ma tego smoka? Nie ma. Ten nie ma tego smoka. No jak zdobyć smoka? Ten ma tutaj dwa, cztery hotspoty.
Ale nikt nie ma smoka. A ty miałeś tego smoka!
Miałem, miałem przez chwilę, no. Miałem przez chwilę i mi zabrał. On mi od razu, w sensie to już w milisekundę mi zabrał. A to nie wiem czy... Wiesz co, czekaj, mam pomysł. Eee, kup eventy. Kupimy... Atak Tung Tunga?
Dobra, zobaczymy, co się stanie, jak kupię atak Tung Tunga.
Może wielki Tung Tung tu będzie chodził.
Zobaczymy. Dobra, kupimy atak Tung Tunga i spadają.
Patrz, patrz, patrz!
Co?
Tung Tung!
Jaki Tung Tung?
No tu!
O, jakie kozackie!
Ale co on zrobi?
Event, event Tung Tungowy. Ale kozackie, ty.
No mega fajne.
Czekaj, ale daję jeszcze jeden event zrobię. Kup eventy i daję spadające takosy. Coś tam dawało, dawało chyba. Jest. It's raining tacos. Ta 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 ta.
Ale to nic nie daje.
Nic?
Nie.
Czy to po prostu se spada, tak? No mam jedno miejsce dla gościa, gościa odcinka, no sto bilionów, najważniejszy smok.
I go miałeś.
No przez chwilę. Mam dwieście bilionów, czyli dwie szanse. Tylko że on idzie.
Ale kupić go na pewno nie kupisz.
Czemu?
No bo oni mają zbyt dobre itemy, bo mają pełno rebirfów.
Musimy ich bić w takim razie.
Ja mam pięć rebirfów, to w sumie mogę coś kupić.
No to może, to, to kup coś jakieś. Możesz te skamieniny chyba kupić.
No właśnie nie mogę.
Aha.
A nie mogę!
To dawaj tą skamieninę, będziesz ich bić. Czy to będzie tak O P?
Uhuhu. No.
Wystarczy poczekać, no Raining Tacos, no daj mi tego. sto bilionów, czy to tak rzadko leci. A będziemy czekać pewnie pięć dni, nie aż pole. Ale ziomek nie, ten ziomek... Kto ma tego, tego smoka? Nikt?
No nikt.
Naprawdę?
Może zaraz będzie szedł. Cześć, za ile?
Tu jest sto cztery biliony to zarabia? Ziomek, co? Na sekundę? Jakie żarty nieśmieszne. Idzie! Idzie! Bigo! Nie mam kasy!
Zrobiłem! Nie!
Dobra, je, pierwsza rzecz, pierwsza rzecz, kradniemy do sku...
Kradniemy!
Wyszedł z gry.
Nie, no.
Widzowie. Trudno mi to powiedzieć. Miałem przez chwilę tego brainrota, tak?
To się zalicza.
Zarobił mi ponad sto bilionów, to się zalicza. Miałem go? Miałem go. Więc ja bym chciał, żebyście uszanowali to. Jeszcze kupię sobie tego za jeden bilion przy okazji. Elegancko, żeby było do kolekcji, przyjaciele. Mam tyle brainrotów, są same nowe, a smoka miałem przez chwilę. No niestety.